Nami kolejny odcinek, w którym Robert przedstawi nam kawałek swojego autentycznego przeżycia związanego z byciem i utrzymywaniem relacji. W sumie w tym, co Robert powie, może nam się wydawać, że zrobił duży postęp, ale znam Roberta, rozmawiałam z nim, że nie zawsze tak było. Więc dla lepszego wyjaśnienia nam, czy mógłbyś, Robercie, powiedzieć, jak to się u Ciebie zmieniło, jak to wygląda?
Tak, oczywiście. Bardzo dobre pytanie. Jeszcze jakiś czas temu nie byłoby w ogóle opcji, pierwszej opcji takiej, żebym nie pożyczył, a więc zawsze bym pożyczył, ponieważ trudno byłoby mi się zmierzyć z frustracją tej osoby, ale również martwiłbym się o tą osobę i powiedział sobie najpierw, a przecież mam takie środki i taką możliwość. Czyli nie zastanawiałbym się nad tym, czy wolno mi odmówić. Druga opcja byłaby taka, że wolałbym pożyczać, ale tak naprawdę po to, żeby troszeczkę pokazać tej osobie, popatrz, ja mam pieniądze lub też więcej pieniędzy, albo mam jakiś ciąg, w których mogę sobie nawet tobie pożyczyć, albo rozumiem, że ty zakładasz, że ja mam pieniądze i poszedłbym za tym sygnałem. No i bym mu po prostu pożyczył. Czyli byłyby dwa przykłady, czyli dwie sytuacje, w których tak naprawdę nie byłoby to ok, nie byłoby to asertywne i nie dawałbym tej osobie ok i sobie ok. Byłoby inaczej. No w późniejszych odcinkach będziemy to wyjaśniać. Nie? Stąd, tak jak sama zapytałaś, uważam to za postęp. Według mnie to jest asertywne, pokazujące moje terytorium. Natomiast no, w tym odcinku pokazujemy szczegóły. Ważne jest, co pewnie też w zakończeniu będzie, co po stronie też tamtego człowieka. Ale to już jest w zakończeniu.
To chętnie posłucham, żebyś opowiedział nam.
Dziękuję bardzo. Super, super. No to jak gdyby ruszam z odcinkiem, a później jeszcze w zakończeniu dojaśnimy, nie? Dzisiaj chciałbym powiedzieć znowu krótko, w takich jak zawsze naszych krótkich odcinkach. Przypomnę, zawsze na początku przypominam, mówimy o tym, w jaki sposób możemy sobie utrudniać bycie w relacjach, w jaki sposób możemy mieć trudność Właśnie, żeby nie tylko utrzymywać, być w relacjach, ale także je nawiązywać. My to w taki sposób jakoś opatrzyliśmy te nasze odcinki, jakiś taki typ antyasertywności, tak o tym mówimy. Tak bardzo ogólnie mówimy, bo oczywiście te różne przeszkody, o których często mówimy, no nie tylko wynikają wprost z jakiejś takiej naszej antyasertywności, czyli jakiegoś takiego naszego, nie wiem, niewidzenia czy niedopatrzenia się niczego fajnego w asertywności bezpośrednio w tym, jak stworzona asertywność, po co, ale mówimy też o szerszej gamie <clears throat> różnych kłopotów, przepraszam, które nie pozwolą nam być autentycznie w relacjach, nie pozwolą nam ich utrzymywać lub mocno nam to utrudnią, a także jeżeli chodzi o wchodzenie. Chciałem powiedzieć, jak zawsze robię to poprzez przykłady, tak i dziś. Często podaję przykłady z własnego życia, czy z pracy mojej terapeutycznej jako psychoterapeuty, jako też terapeuty uzależnień. To są bardzo ciekawe czasami takie życiowe przykłady. Miałem kiedyś taką sytuację, kiedy mój przyjaciel poprosił mnie o pożyczkę. No, pożyczył trochę pieniędzy, to miał jakieś potrzeby. Pożyczyłem te pieniądze, super, wywiązał się. Nawet powiem, że co do dnia, po jakimś czasie, nie pamiętam, może po roku znowu mnie poprosił. Też wtedy tej pożyczki mu jakieś tam udzieliłem. On, o ile pamiętam, chyba przesunął o tydzień tą spłatę, ale też uprzedził mnie, zapytał mnie i mówi, czy to tak może być, że mógłbym mieć. No okej, mówię, jasne, jak najbardziej. Może tak być, że za tydzień miałem też taką możliwość. Ten mój przykład pokazuje, że w każdej sytuacji mam prawo odmówić, ale chciałem pokazać według mnie, jak powinienem odmawiać. To wiąże się z czymś niezwykle ważnym, mianowicie, przepraszam bardzo, z czymś, co osobiście uznaję za podstawowe prawo człowieka, mianowicie prawo do obrony własnej godności, nawet wtedy, gdy popełniam błąd lub wydaje mi się, żebym go popełnił, lub ktoś wprost obarcza mnie, obarcza moje postępowanie czy moje decyzje błędem. Nie wiem, być może jeszcze o tym gdzieś tam szeroko rozpowiada. Zawsze mam prawo nie tylko bronić własnej godności, ale mieć ją i czuć moją godność. Biorąc również pod uwagę fakt, że identycznie może i ma takie prawo ten drugi człowiek. Dokładnie tak, jak to powiedziałem. No i wyobraźcie sobie, że znowu mija ileś parę miesięcy, jakoś tak nie miałem już bliższych kontaktów z tym moim kolegą. Mogło minąć znowu gdzieś około, nie, pół roku może trochę więcej. I on dzwoni do mnie ponownie.
Ja miałem wtedy takie postanowienie, że nie będę pożyczał ludziom pieniędzy. Nawet gdybym miał taką możliwość. Ale to moje postanowienie zostało przeze mnie rozszerzone w taki sposób, że jeżeli będę mógł komuś pomóc, go wesprzeć, będzie też to w moich możliwościach, to wówczas dam mu owe pieniądze. Takim dla mnie przykładem było wtedy, kiedy ktoś rzeczywiście nie miałby środków, na przykład do życia, nie wiem, na zakup jedzenia na najbliższy dzień, ja bym o tym wiedział i on mnie o to poprosi, to wówczas ja mu tych pieniędzy nie pożyczę, tylko je dam. Tak sobie pomyślałem i chciałem się tego trzymać. No i dzwoni do mnie ten kolega, prosząc mnie znowu o pożyczkę, czyli trzeci raz w ciągu jakiegoś okresu czasu. Od razu dodam też, że ten kolega nie jest i nie był biednym człowiekiem. Bardzo fajnie potrafił zapracować na pieniądze, no, zapracować właśnie na swoje utrzymanie. Jednak poznałem go z tej strony przez ten czas, kiedy mu tych pożyczek udzielałem, z tego, że on pracuje w jakiś taki, nazwijmy, ograniczony sposób. On, nie wiem, on załóżmy mógłby na etat pełen, czy też mógłby, nie wiem, on gdzieś pracował poza tutaj miejscem swojego zamieszkania, w delegacjach, robił takie bardzo specjalistyczne usługi. No i mógłby na przykład, nie wiem, wykonać ich trzy w miesiącu, bo miał takie możliwości, bo to jest rzeczywiście prawdziwy profesjonalista w swojej branży, ale nie robił tego. Z takich powodów, o których nawet nie chcę mówić i nie chcę w to blisko wchodzić, ponieważ to by jak gdyby tutaj naruszyło proces tego, co chcę wam pokazać. No i czyli powiedzmy tak, miał możliwości zarabiania i miał możliwości niepożyczania lub ograniczenia tego w znaczny sposób, w bardzo prosty sposób. To o tym jestem przekonany, wiem o tym, widziałem to i doświadczyłem tego. No i teraz ta suma, jaką mnie prosi, już była ta trzecia pożyczka, to była gdzieś sześciokrotnie mniejsza niż wtedy, kiedy mnie prosił o te, nazwijmy to, większe pożyczki. To tam gdzieś było w granicach bardzo niewiele, kilkaset złotych. No i w stosunku niewiele do tego, o co mnie prosił wcześniej. No i cóż, no to ja, będąc w tym postanowieniu, mówię jemu w ten sposób, wiesz, niestety nie będę mógł ci pożyczyć, ponieważ ja już w tej chwili, na ten moment, o czym oczywiście mogłeś nie wiedzieć, nie pożyczam pieniędzy. Jaka była jego reakcja, wyobraźcie sobie? Moja fraza była taka, jak wam przedstawiam. No reakcja jego była, to było przez telefon, podkreślę, była bardzo, bardzo taka, no na początku trochę tajemnicza, no wiadomo, też go nie widziałem z twarzy w tym momencie, ale taka, bym powiedział, tak jakby go zatkało trochę. Zatkało trochę, taki trochę był jakiś skonfundowany, zapewne też zdziwiony, mówi, no tak, wiesz co, ale to jest tylko tam, no te 500 złotych. Rozumiem, z tym, że ja jak ci wspomniałem, ja już taką decyzję nie pożyczam pieniędzy. W taki sposób znowu powtórzyłem to prawie słowo w słowo. Na co on mi mówi, znowu taki jakiś trochę skonfundowany, mówi mi, wiesz, no mam taką sytuację, no i tam, nie wiem, synek, nie pamiętam, czy kilkoro dzieci mieli, czy dwójka dzieci, jakoś tak, jedno dziecko szło do jakiejś szkoły, jakiejś już, nie wiem, podstawówki, inne dziecko też gdzieś, że były potrzebne pieniądze, według niego były potrzebne pieniądze na podręczniki, tak dokładnie mi powiedział. Ale wiesz, to jest kwestia taka, no tutaj na podręczniki, no ja wiesz, szybko te pieniądze, może to nawet być tydzień, wiesz, natomiast jakoś tak, wiesz, w tych szkołach to nagle tutaj ciach, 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 już teraz ja mam zgromadzić i dać te pieniądze w tym momencie tam prawie, że nie. Ja mówię, rozumiem ciebie, tak usłyszałem, tak jak ci wspomniałem przed chwilą, ja już nie pożyczam pieniędzy. Nie pożyczam, nie udzielam pożyczek, wiesz? No i cóż, no to jego jakieś takie zamknięcie, co też jakoś dla mnie było takie bardzo okej, było mniej więcej takie, no tak, to wiadomo moje imię, tak jeszcze takie fajne zdrobnienie mojego imienia, Robercik, dobrze, dobrze o tym wiedzieć, no to cześć, wszystkiego dobrego. No wiadomo, gdybym go widział, mógłbym odkryć wiele uczuć, natomiast dla niego to było nie tylko zaskoczenie, według mnie, jakieś takie być może też rozczarowanie, ale jakoś nie sądzę, żeby on to przyjął w taki sposób autentyczny, tak jak ja mu przekazałem. Według mnie musiał mieć jakąś, tak sądzę, to jest moje zdanie prywatne, musiał mieć taką rezerwę, w której mógł to odczuć w jakiś taki sposób personalny, że to właśnie chodzi o niego, to może wcześniej tutaj pożyczałem jemu, od razu znowu się zwraca i jakoś tak, chociaż zdziwiony był też, że taka mała suma, że też nie chce, w ogóle, że ten na tydzień tylko, także jakoś taką walkę przeprowadził, oczywiście w spokoju, z takim szacunkiem też, ja też okazywałem, natomiast czułem taką rezerwę, że on tak, nie wiem, nie do końca mi wierzy, podkreślam, traktuję to personalnie. Dlaczego to jest taki przykład, który mi jakoś tak bardzo odpowiada w kwestii godności? Dlatego, że moim zamiarem nie było go pozbawić godności, niezależnie od tego, czy miałbym te pieniądze w tym momencie, sumę właśnie 500 zł i za tydzień bym ją utrzymał, no bo też w przeszłości rzeczywiście on mi to pokazywał, ale ja dałem sobie takie prawo wcześniej już do podjęcia takiej decyzji. Oczywiście nie będę też was zanudzał tym, ile miałem problemów w życiu, bardzo poważnych problemów, nawet z bliskimi ludźmi, którym pożyczyłem troszkę pieniędzy, nie będąc jakoś tam szczególnie majętny, bardzo poważne problemy, takie relacyjne właśnie. Ludzie oceniali mnie za jakieś tam sytuacje, w których ojejku, to ty nie możesz jeszcze poczekać, ojejku, to nie mogę ci zapłacić w ratach, bez kontekstu tego, że ja im wcześniej te pieniądze dałem i na przykład, nie wiem, takiego kolegę, co kiedyś dawno, dawno temu, który to przeznaczył rzeczywiście na zakup opału na zimę.
No, taka sytuacja, w której też mógłbym uznać, że jakoś też mu pomogłem, wsparłem go w tej sytuacji, bo wstydził się komuś innemu powiedzieć, mówił to mnie, nie? Ale tak jak mówię, zdarzało się, że nie pamiętano wtedy, że ja udzieliłem tego, że ja tego nie mam, tylko uznawano mnie jako człowieka takiego, który niezależnie od tego, że mi tego nie oddają, to dalej ma tyle, że on nie musi mieć tych pieniędzy. No więc ja stwierdziłem, że sobie na to nie pozwolę już więcej. Nie chcę mieć napięcia, nie chcę się źle nastawiać do ludzi i podjąłem taką decyzję. Ewentualnie mogę komuś dać jakieś tam małe, mniejsze, większe sumy, bardzo malutkie czasami, ale wtedy ja jej dam te pieniądze. Nie będę ich pożyczył. I zostałem przy tej swojej decyzji. To oczywiście jest tak, że może być bardzo różna ocena tej mojej decyzji, ale ja tak to przedstawiłem temu swojemu koledze w taki sposób. Czy on mi zabrał godność, czy ja jemu zabrałem godność, czy w tej rozmowie było coś, co moglibyśmy zrobić lepiej? No przede wszystkim uważam, że nie zabrałem mu godności. Uważam, że on również mi nie zabrał godności. Gdybym teraz interpretował to, co on powiedział, tak samo on gdyby to interpretował na zasadzie takiej jakiejś wewnętrznej, jakiejś, nie wiem, grubej analizy, no być może byśmy znaleźli coś tam takiego, że on tutaj, ojejku, on tu ciągle pożycza pieniądze, jakiś dziwny jest, no, po choinkę on nie pracuje na cały etat, no co to ma takie możliwości, to wykorzystuje. On z kolei, no przecież to było chore, no przecież on ma te pieniądze, no błagam, przecież w ogóle słyszałem, że niedawno komuś tam pożyczył, miałby taką informację nawet może, chociaż byłaby nieprawdziwa. No nie. Bez tej interpretacji myśmy sobie nie zabrali godności i każdy z nas ma takie prawo. Jeżeli byśmy sobie oboje zachowali to prawo, żeby móc odmówić, tak samo jak on mi odmawiał wielokrotnie usług, które zresztą świetnie wykonuje, lub zgadzał się na nie, a później wiele razy przekładał lub miesiącami nie przechodził, a ostatecznie też mi nie skończył usługi, którą do mnie wykonywał, co jest faktem, to wówczas, gdybym ja nie dał sobie takiego prawa, że ja go znowu wybiorę, a on mi znowu nie skończy pracy, ponieważ jest niedobrym, złym człowiekiem, który chodzi po świecie i szkodzi ludziom, absolutnie nasza relacja nie miałaby możliwości istnienia. Czy ja dalej mam z nim relację? Tak. Ona nie jest intensywna, my nie dzwonimy do siebie, my jakoś się nie odwiedzamy, mimo tam, nie wiem, może jakiś jeden wyjątek był, jakiś przykład, czy czasem przykładowy, o, było przypadkowe spotkanie, są bardzo miłe, takie nawet dłuższe kiedyś gdzieś tam nad jeziorem. No to moglibyśmy powiedzieć, ojejku, to wam zepsuło relację. Według mnie nie, dlatego że ta nasza relacja dzisiaj jest autentyczna. My wiemy, że jakoś szczególnie nie zdzierżymy z sobą, robiąc jakieś wielkie obiadki rodzinne, rozmawiając i mając jakieś podobne zainteresowania, bo ich nie mamy, Ale bez wątpienia jestem przekonany, że ten mój kolega, jak i ja, nie odbierzemy sobie godności, nie będziemy wobec siebie sarkastyczni, nie będziemy kpić i nie będziemy wobec siebie agresywni. No też nawet na tych, przecież cała ta historia, którą wam opowiadam, miała miejsce, ojej, 7-8 lat temu. To w międzyczasie myśmy się ze dwa razy spotkali, w tym raz wprost na jego zaproszenie, a drugi raz przypadkowo. Ja nie czuję do tego człowieka urazy, jestem przekonany, że on też nie czuje do mnie urazy. Taki dzisiaj przykład, jak utrzymywać relacje, mimo iż one wcale nie muszą być intensywne oraz nie muszą przynosić nie wiadomo jakich owoców. Tu owocem tego, w jaki sposób ta sytuacja z tą pożyczką się rozwinęła, jest to, że myśmy nie zostali z pretensjami, z nienawiścią, z oceną, z jakąś tendencją do ranienia tego drugiego człowieka. Myślę, że to jest ogromne osiągnięcie, ponieważ wspólnie zachowaliśmy godność, a więc możemy sobie w jakiejś sytuacji życiowej też jestem przekonany, że tak by było, na przykład pomóc. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Robert, za tą historię. Myślę, że dla wielu z nas jest to bliska historia, bo wcześniej czy później znajdziemy się w takiej sytuacji lub znajdowaliśmy, kiedy albo chcemy coś od kogoś pożyczyć, albo stoimy w obliczu tak podjęcia decyzji, czy pożyczyć coś komuś. Na wstępie tego nagrania mówiłeś, że kiedyś działałeś z poczucia takiej winy, z takiego zamieszania po tym właśnie, jak robiłeś coś, czego nie chciałeś. Czyli byłeś w dziecku uległym. Chciałabym was, słuchacze, o coś zapytać. Co myślicie o postępie Roberta? Co myślicie o utrzymywaniu relacji przez Roberta z jego adwersarzem? Jakie wy macie wnioski? Ale Robert, zapytam też ciebie jako praktyka specjalisty. Jak twój znajomy z tej historii działał antyasertywnie? Jak działał tak, żeby przeszkodzić sobie w życiu?
No, mówisz, co nie tak, ogólnie mówiąc, co nie tak u tego pożyczającego, co można byłoby inaczej, czy to jest jakieś utrudnienie? No tak, ode mnie jakieś uczucia, które są związane z tym, jak ze mną taka osoba rozmawia, czego ja bym oczekiwał, otwartości. Czy jeżeli to jest sytuacja, nie wiem, mała suma, bardzo ważna sprawa, otwartość, powiedzenie wprost, o co chodzi. No na przykład, wiesz, <clears throat> ostatnio mam trudną sytuację, nie puszczają mi przelewów za moją pracę, czy też straciłem pracę, czy straciliśmy pieniądze na jakąś ważną rzecz, nie wiem, chorobę.
Coś, cokolwiek, co spowodowało, że nawet tak małej sumy on dzisiaj nie może przeznaczyć na tak ważną sprawę jak podręczniki dla dzieci. Mi byłoby wówczas lepiej, byłoby to otwarte, mógłbym podjąć decyzję w bardziej taki zarządzony przeze mnie sposób wprost. Tymczasem on, który wcześniej pożyczał wiele razy duże sumy, mówi mi teraz o tej małej sumie, ja czuję się wpędzony w poczucie winy, ale też częściowo czuję się w jakiś sposób jednak trochę manipulowany w tej sytuacji, że w domyśle czuję, ojejku, przecież to dla ciebie nie jest żadna suma, sprawa jest bardzo ważna, o co chodzi, nie masz wyjścia, jak tylko pożyczyć. I stąd, gdybym na przykład ja na miejscu tej osoby był, wówczas poddałbym się sytuacji i wprost powiedziałbym, o co chodzi. Nie mam, ponieważ wydałem na inne rzeczy, nie spodziewając się tego, że już teraz będę musiał zapłacić, albo nie przewidziałem czegoś, potrzebuję wsparcia, choć na krótko, ale jest to teraz dla mnie ważne, czy mógłbyś mnie w tym wesprzeć, mi pomóc, czy masz taką możliwość.
Dziękujemy za wysłuchanie tego podcastu. Mamy nadzieję, że ten materiał jest dla Ciebie wartościowy. Jeżeli tak jest, to prosimy, przekaż go dalej, zasubskrybuj i do usłyszenia wkrótce.